Wow, jakie ogromne czekoladowe frytki! Chciałabym to powiedzieć o mojej maleńkiej porcji. Dobrze, że ja mam większą. Jest jeden plus. Mogę zjeść swoją słodką frytkę szybciej niż wy. Nie można tego nazwać plusem. Ej, co ty sobie wyobrażasz, Kate? Spójrz na Mary. Wpadłam na genialny pomysł. Dodam słodkie sosy do moich frytek. Spójrzcie tylko, jak soczyście wyglądają. Już mi ślinka cieknie. O tak. To świetny dodatek. Prawdziwe słodkie arcydzieło. Co się dzieje, Mary? Nie mogę się dłużej powstrzymywać. Przepraszam. Chcę zjeść wszystko naraz. Cieszę się, że w końcu ci się udało, więc teraz moja kolej. To wspaniała wiadomość. Co za czekoladowy i bardzo bogaty smak. O nie, opakowanie zaraz się przewróci. Ostrożnie, Ted. Musisz uważać na głowę. Biedny, nieźle oberwał. Jakie piękne gwiazdy. Proszę, powiedzcie mi, że to mi się tylko wydaje. Obawiam się, że nie. To są prawdziwe ośmiornice. Fu, teraz mam śluz na palcu. Och, rzeczywiście, mogłem się do tego nie zbliżać. Co za ohyda. Dobra. Lepiej zamknę oczy i postaram się szybko połknąć moją porcję. Myślę, że podczas żucia nie powinnam oddychać, żeby nie czuć tego okropnego zapachu. O mój Boże, to jest ohydne! Dobra, dałam radę. Ted, teraz twoja kolej. Powodzenia. Z pewnością się przyda. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Spójrzcie tylko, jak te obrzydliwe maski się trzęsą. Jestem pewny, że smakują okropnie. Do tego są naprawdę sztywne. Nie mogę ich nawet ugryźć. O, udało mi się. Wiecie co? To mi trochę przypomina spaghetti. Ted, weź się w garść, jeszcze nie skończyłeś. Masz rację, muszę przyspieszyć. Trzeba zjeść wszystko, co zostało. W ten sposób będzie łatwiej. Niedobrze mi. Co ty wyprawiasz, Kate? Nie będę jadła surowej ośmiornicy. Mam zamiar ją trochę pogotować. Palnik gazowy mi w tym pomoże. Spójrz, to chyba działa. Macki zyskują ładną, chrupiącą skórkę. Wygląda pysznie. Nigdy nie sądziłam, że to powiem. No to czas spróbować mojego dania. Wygląda na to, że ośmiornica jest ugotowana. Jest całkiem niezła. W sumie to mi smakuje. Chcę jeszcze. To danie jest godne najlepszych restauracji na świecie. O, Kate, świetnie sobie poradziłaś. Co wy tu robicie?
Jaka mała porcja. Szkoda. Patrzcie tutaj, macie czego zazdrościć. Wow, Mary, co ty tam masz? Nie widzisz? To ogromny arbuz. Tak mi się podoba. Dlaczego życie jest tak niesprawiedliwe? Niektórzy dostają ogromnego arbuza, a ja malutkiego cukierka, który jest naprawdę twardy. Można sobie na nim połamać zęby. Kate, jesteś pewna, że uda ci się go złapać? Aj! Chyba przeceniła swoje możliwości. Nieprawda, w końcu go złapałam. Wreszcie mogę zjeść swoją porcję. Myślę, że nadszedł czas na moją przekąskę. Obiorę arbuza ostrym nożem, żeby dostać się do miąższu. O tak, jestem w tym całkiem dobry. Kiedyś może dostanę pracę jako obieracz arbuzów. Oto nadchodzi soczyste nadzienie. Jakie piękne. Super, warto było się postarać. Ale pora z tym kończyć. I po wszystkim było pyszne. A jak ja mam się dostać do soczystego miąższu? Może rozbiję arbuza młotkiem? Nie ma innego wyjścia. O, to działa! Mam całkiem celne oko. Sama jestem zaskoczona. Ta drobnostka, stać mnie na więcej. Właśnie wpadłam na genialny pomysł. Muszę zrobić arbuzowe smoothie. Wow, nigdy nie widziałem czegoś takiego. Cieszę się, że mogłam cię zaskoczyć. Naprawdę zamierzasz to wypić? Na pewno nie będzie to dla mnie problemem. Najważniejsze, żeby nie przewrócić ogromnej szklanki. Masz rację, Mary. Należy być bardzo ostrożnym. Pozwól, że ci pomogę. To naprawdę ciężkie. Z trudem mogę to utrzymać. Ted, co ty robisz? Wszystko wylewasz prosto na mnie. Przepraszam, szklanka była zbyt ciężka, nie mogłem nad nią zapanować. Y, proszę, weź to, co zostało. Zabieraj ręce. Nie potrzebuję takiej pomocy, dzięki. Przecież to nie moja wina. Wow, jakie ogromne wiaderko czekoladowych cukierków. I należy w całości do mnie. To jest dopiero niesprawiedliwość. Moja porcja jest dziesięć razy mniejsza. I tak masz szczęście, spójrz tutaj. Ja to dopiero mam pecha. Jak zwykle dostałam najmniej, nie mogę nawet wziąć tych malutkich cukierków rękami, muszę użyć pensety. Mam nadzieję, że uda mi się ich spróbować. No coś czuję, ale mało. Dobra, wsypię wszystkie naraz do ust. Od razu lepiej. Teraz chociaż czuję smak czekolady. Już nie mogę wytrzymać. Czas, żebym ja spróbował swoich słodyczy. Mmm, pyszności. To najlepsze smakołyki na świecie. Doprowadzają mnie do szału. Kiedy jem czekoladę, to po prostu nie mogę się opanować.
Muszę zebrać wszystko, co rozsypałem. Trzy, dwa, jeden. Skończyłem! Było wspaniałe. O, jeszcze jeden cukierek. Prawie go przegapiłem. Teraz ty, Mary. Już zaczęłam, ale nie mogę rozgryźć nawet jednego cukierka. Dobra, mam tego dość. Wezmę piłę. Jestem pewna, że uda mi się to zrobić z jej pomocą. To działa, patrzcie, mówiłam wam. Ted, czy myślisz o tym, co ja? Wspaniale. Nigdy nie jadłam nic pyszniejszego. Ej, gdzie się podzieliście? I gdzie są moje cukierki? Stójcie! Mary nas widziała, musimy przyspieszyć. I tak was dopadnę. Lepiej się poddajcie. Nie mamy zamiaru. Nigdy nie widziałam tak małego słoiczka Nutelli. Myślę, że takiego też nigdy nie widziałaś, Mary. Patrz! Czyżby szczęście się do mnie uśmiechnęło? Tak długo czekałam na moją ogromną porcję i nadszedł jej czas. Nie odkładajmy tej przyjemnej chwili. Chcę już teraz skosztować mojego czekoladowego kremu. To jest boskie! Właściwie to ja też nie odmówię sobie czekolady, nawet jeśli moja porcja jest malutka, to i tak ją zjem. Jestem pewna, że jest równie dobra jak twój krem, Kate. O tak, prawdziwa Nutella, moja ulubiona. Postaram się wylizać słoik do końca. Tylko jest taki mały, że nie mogę nawet włożyć do niego języka. Ale nie poddam się. Cała zawartość musi trafić do moich ust i kropka. Mary, tylko nie połknij w całości. Nie martw się, poradziłam sobie. Brawo, to jest dopiero profesjonalizm. Postaram się nie dać ciała, choć przyznaję, że nie będzie łatwo. Ale nie mam w zwyczaju się poddawać. O, jakie to jest pyszne. Dawno nie czułem tego smaku, świetnie. Moja ręka właśnie sięga po kolejną łyżkę. Mówiłem wam, że nie potrafię się kontrolować, kiedy jem czekoladę. Do diabła z łyżką, spróbuję sięgnąć po krem ręką. Smakuje o wiele lepiej i jest o wiele wygodniejsze. Kurczę, chyba ręka utknęła w środku. Co za pech. A początek był taki dobry. E, tu uspokój się, pomożemy ci. Głupi słoik, nie mogę go zdjąć. O, udało mi się. Jest cały w czekoladzie. Z chęcią bym to zjadła. E, skoro skończyliście, to zacznę moją słodką kąpiel. Mam już na sobie kostium kąpielowy. Co ona robi? Nic nie rozumiem. Wydaje mi się, czy Kate utknęła w wiaderku. Wow, chyba nieźle oberwała. To musiało boleć. Ojej, wróciłam do siebie. Co za szczęście, dookoła jest morze czekolady. Poleżę tak sobie jeszcze przez jakiś czas.
Ojej, dziewczyny, co tam świeci? Wow, dostałyśmy gumy do żucia, super! Mam małą porcję, ale mogę spróbować jej jako pierwsza. Bardzo lubię hubę bubę, ale nigdy nie próbowałam jej razem z czekoladą. Ciekawe, jak to będzie smakować. Mmm, o rany, to jest takie dobre! Palce lizać. A teraz nadmucham balona. Ojej! Kurczę, wyszedł mi czekoladowy, ale ekstra. Ekstra i bardzo śmiesznie! Tylko spójrz, jaką masz czekoladową brodę. Ale dobra, teraz moja kolej. Dostałam średnią porcję gumy. O kurczę, guma mi uciekła. Uciekła prosto do mnie. No to może jej spróbuję. Am, am. No co jest? O, złapałam. Ej, złodziejko! No dobra, poczęstuj się, żarłoku. A ja tymczasem nadmucham balona. Wow, ale fajny balon mi wyszedł. Muszę spróbować zanurzyć go w czekoladzie. Już wiem, zrobię czekoladowego balona. Zastygnie i wyjdzie mi coś niesamowicie fajnego. Patrzcie, jak super! A teraz przebiję gumę w środku. A do naczynia, które otrzymałam, wleję czekoladę. Ekstra! Mam teraz prawdziwy czekoladowy koktajl. Dodam słomkę i parasolkę i można próbować. O jacie, to genialne! Sophie, teraz twoja kolej. No nareszcie! Mam największą fontannę na świecie i potrójną porcję gum do żucia, które mogę napełnić czekoladą. Ale fajnie! Zamienię zwykłą gumę w czekoladową. Zamykam, troszkę potrząsnę i zobaczmy. Hurra, udało się! A teraz próbuję. Mmm, jakie to jest pyszne! Po prostu prawdziwa uczta. No to co? Jesteście gotowe zobaczyć największy balon na świecie? No to dmucham. Ojej! Ratunku! Chyba zaraz odlecę! O rany! Na pomoc! Niech mi ktoś pomoże! Nie martw się, Sophie. Zaraz cię uratuję. Rzucam ci gumę! Łap! Chyba złapałam ją za nogę. To powinno pomóc. Sophie, ciągnę cię na ziemię! O nie, zaraz spadnę! O rany, jak ja się boję! O, znowu jesteś z nami, hurra! Dzięki, dziewczyny, to było coś.
Wow, ale fajnie. Kurczę, mam najmniejszą porcję. Ja dostałam średnią i się cieszę. O jacie, to dopiero rozmiar. Czy można marzyć o większym? Rzeczywiście robi wrażenie. Jaką Miley ma małą butelkę! Śmiejcie się, śmiejcie, a ja spróbuję ten niesamowity żel ze skittlesami prosto z butelki. Mmm, jakie pyszniutkie. Szkoda, że mam tego tak mało. W dodatku cukierki zostały w środku. Spróbuję sięgnąć jej językiem. No dalej, chodźcie do mnie, proszę. O nie, mój język uschnął. Dziewczyny, zróbcie coś. Ojej, biedactwo, daj pomogę ci. Aj, aj, aj. Jeszcze troszkę. Ups. Auć, moja głowa. To bolało, ale wytrzymałam. Tak przy okazji, Tina, teraz ty. Hurra, bo mi ślinka już cieknie. Jak tu jest dużo żelu. Jest taki pyszny, że wręcz nie mogę się oderwać. Wspaniale. Co? Ręce mi się przykleiły do butelki. No co jest? Oj. Ej, zniszczyłaś moją fryzurę. Szybko zabieraj tę butelkę. Już, już, przepraszam. To wyszło przypadkiem. Chwileczkę, jeszcze troszkę. Ojej, to też nie było specjalnie. O nie, Tina! Co ty zrobiłaś? Dobra, wybaczam ci. Ach, dziewczyny, obserwowanie was to niezły ubaw. No to co, teraz ja spróbuję mojego żelu. Ojej, jak ciężko mi idzie wyciskanie go. Chyba będę musiała naciskać z całej siły. No dalej, Sophie, dasz radę. O jacie, ale super to wygląda. Wow, okazuje się, że wycisnęłam już tyle żelu, że nawet nie widzę jego końca. Wygląda bardzo pięknie. Ojej, tylko na to spójrzcie! O rany, ile tu jest cukierków! Częstujcie się, dziewczyny, tu jest tyle cukierków, że wystarczy dla wszystkich. Dzięki, to jest takie dobre! To okropne! Nie mogę zrozumieć, co to za owad jest w moim lizaku. Czy to pszczoła? Ochyda. A ja mam coś gorszego! Jakiegoś karalucha. To straszne! O rany, a ja dostałam ogromnego lizaka z nietoperzem. Sophie, ty zaczynasz pierwsza. No dalej, życzymy ci powodzenia. Ojej, jak ja się boję.
Wiecie co? Ten lizak jest przepyszny. Bardzo mi smakuje. A to ci dopiero. Niepotrzebnie się bałam. To było takie pyszne, szkoda, że tak mało. Kurczę, zupełnie zapomniałam o pszczole. Spadaj mi stąd! Szybciutko! Ej, tylko mnie tu nie gryź! Przecież się uratowałam. Gdzie ja mam moją klepkę? No dalej, leć stąd i to jak najszybciej. O, mam cię! Zakręciło mi się w głowie. Mogłabyś być ostrożniejsza. Zaraz mi guz wyrośnie. O nie, moja kolej, żeby zjeść tego paskudnego lizaka. Jeśli nie zwracać uwagi na tego karalucha, to rzeczywiście jest całkiem dobry. Nawet bardzo dobry. Smakuje mi. Och, to okropne. Nie rozumiem, jak ona może to jeść. Niam, niam, niam. Ojej, a gdzie jest karaluch? Czy ja go połknęłam? O nie! Tutaj jest! O rany! A! Mam nadzieję, że go złapałam. Nie ma go tutaj, dziewczyny. Gdzie on się podział? Jest na twojej głowie. Co? Pomocy! Ratunku! Spokojnie, Miley, spokojnie, zaraz cię uratuję. No tak. O, udało się. Brawo, Tina, spisałaś się. Nie dziękuj mi. O rety, dziewczyny, jaka szkoda, że już zjadłyście swoje lizaki. Z chęcią bym się zamieniła. Ojej. A ten lizak jest naprawdę bardzo dobry. To istne szaleństwo. Wręcz nie mogę się oderwać. Tina, co ty robisz? Mmm, to jest po prostu super. Czemu tak na mnie patrzycie? <gasps> O nie! Zapomniałam o nietoperzu. Leć stąd jak najszybciej. Wydaje mi się, że pora uciekać. A, wiejemy!
O, no co za tchórze! Wystraszyły się hrabiego Drakuli. Najwyższy czas coś przekąsić. Nie jadłem już ze sto lat. Mmm, jakie to jest dobre!
Miley ma małe opakowanie M and M'sów. Quentin dostał całą maszynę. A co przytula Sophie? Wow, ten automat jest jeszcze większy niż Quentina. Super! Miley, zaczynaj pierwsza. No dalej, Miley, smacznego. O rany, naprawdę dobrze ktoś zakręcił ten słoiczek. Skup się, Miley. Co za wredny słoik. Mam tego dosyć. Rozwalę go za pomocą moich ogromnych rąk Hulka. No i proszę, tak jest o wiele lepiej. Chodź do mnie, mój smakołyku.
Mmm, jakie to smaczne! Takie czekoladowe. Quentin, możesz kontynuować. Świetnie! Ja muszę tylko przekręcić dźwignię. No dalej, kręć się. To nie działa. Może robię coś źle. Wow, widziałyście to? Tu jest miejsce na monety. Najwidoczniej będę musiał nakarmić tę głodną maszynę moimi monetami, żeby wydostać przysmaki. Okej. A oto i mój cukierek. Jaki apetyczny. I bardzo smaczny. Chcę więcej, więcej cukierków. To prawdziwa wyżerka. Ej, a gdzie są moje monety? Skończyły się? Automat się najadł, a ja jeszcze jestem głodny. Dlatego rozpiłuję go i wyciągnę moje cukierki. Udało się! Mogłem zrobić tak od razu i jeść cukierki bezpłatnie. Teraz kolej Sofii. Hurra! W końcu będę mogła najeść się do syta. Wystarczy tylko przekręcić pokrętło i łapać smakołyki. Wow, to jest pyszne! Chcę więcej! Ej, dlaczego to się nie kręci? Maszyno, wkurzasz mnie! Ojej, chyba też się na mnie obraziła. O kurcze! Uważajcie! Atakuje nas automat z cukierkami! O nie, zaraz upadnę! Oj, chyba się skończyło. O rany, tylko spójrzcie, jak dużo smakołyków! Częstujcie się! Dlaczego dostałam taką małą czekoladkę?
Yes!
A mnie się pofarciło, mam czekoladę w standardowym rozmiarze. A gdzie jest moja czekolada? Nic nie dostałam, naprawdę? Współczuję ci, Miley. No dobra, zaczynam. Mam bardzo małą czekoladkę, więc zjem ją z pomocą pensety. O, mam świetny pomysł. Mogę włożyć czekoladę do szklanki mleka. Wtedy czekolada się rozpuści i będę miała mleko czekoladowe. Fajny pomysł! Zaraz spróbuję. O jeny, to takie pyszne! Bardzo mi smakuje. Quentin, możesz kontynuować. Naprawdę? Hurra! Zaraz zjem! Sophie, co jest?
No.
O nie, nie mam zamiaru się dzielić. Co za chciwus. Wiem, jak dać mu nauczkę. Ustawię klimatyzację na maksymalną temperaturę. Wtedy czekolada Quentina rozpuści się na jego oczach.
Chodź do mnie, smakołyczku. Ej, co się dzieje? Moja tabliczka czekolady topi mi się w rękach. Co za koszmar! Nie zdążyłem jej nawet spróbować. To takie przykre. Ale mogę jeszcze oblizać ręce. Też są w czekoladzie. O tak, to jest bardzo pyszne. Z czego się śmiejecie? Na moim miejscu byście zrobiły to samo. A ja nadal nie mam czekoladki. Ojej, a co to za dźwięk? O rany, czy właśnie zrzucają mi czekoladę z helikoptera? A, ona zaraz upadnie prosto na nas. Chwytajcie zapalniki, musimy roztopić tę ogromną tabliczkę. O nie! Uważajcie! O rany, jesteśmy cali w czekoladzie. Tak, ale jest przepyszna. Brokułowe koktajle? Ochyda. Sophie ma większą porcję, współczuję. O nie, Quentin dostał ogromny koktajl. Miley, zaczynaj. W ogóle nie mam ochoty tego pić. Nie znoszę brokułów. Oj, no co za ochyda. Nie próbowałam nic bardziej paskudnego. Fu, fu, fu!
Czekaj! Zagryź jeszcze brokułkiem!
Dzięki wielkie, Quentin. Sophie, kontynuuj. Myślę, że muszę zatkać nos, żeby sobie z tym poradzić i nie czuć tego smrodu. Dobra, spróbujmy. Oj, co za paskudztwo! Nie chcę więcej!
Jak to nie chcesz? O, wpadłem na pewien pomysł. Sophie, chcesz może ten truskawkowy koktajl? Świetnie, w takim razie ty zatrzymaj truskawkowy, a ja zabiorę ten okropny.
Dzięki, Quentin! Smoothie truskawkowe jest zdecydowanie lepsze niż brokułowe. Tylko czemu ja wciąż czuję te brokuły? Oszukałeś mnie! Już ci nigdy nie uwierzę.
To było dobre!
A tak przy okazji, Quentin, teraz twoja kolej.
No! Protestuję! Nie będę tego jadł. I koktajlu też nie wypiję. O rany, ile tego tam jest? Czemu on się ciągle leje? Co? Czyli nie można go tak po prostu wylać? On ciągle wraca. Okej, no to nim kogoś poleję. I to też się nie udało? Sophie jest sucha. Ale jak to przed sekundą była w brokułowym koktajlu? I tak się go pozbędę. I po wszystkim, hurra! Udało mi się wyrzucić koktajl. O nie! Leje się prosto na mnie. To okropne.
To za karę, Quentin. Ale smród.
Hurra, dostałam wielką paczkę płatków.
A ja średnią. Ekstra.
A ja mam super małą paczuszkę i równie małą szklankę mleka. Mam dziś pecha. Ale będę jadła jako pierwsza. I mały rozmiar wcale nie znaczy, że trzeba to szybko zjeść. Wezmę malutką miseczkę, do której wleję mleko i nasypię płatki. Takie małe danie trzeba jeść małymi rączkami. Ojej, czuję się jak lalka. To takie zabawne uczucie. O tak, to było smaczne. Quentin, teraz ty.
Właśnie tak, jestem gotowy zacząć. Spróbuję. O tak, pyszka. Nie chcę brudzić naczyń, więc nasypię jak najwięcej płatków prosto do buzi. A teraz zaleję mlekiem. O tak, to jest naprawdę super. Rewelka. Sophie, nie rozśmieszaj mnie! Przepraszam, ale sama mnie rozśmieszyłaś.
O nie, jestem cała w płatkach. Chociaż przynajmniej spróbuję. Wow, rzeczywiście pyszne. Miley, tylko ty zostałaś. To prawda, nawet wiem, jak zjeść taką wielką paczkę. Co tak siedzicie? Chodźcie za mną. Takie ogromne opakowanie potrzebuje ogromnego naczynia. Przed wami gigantyczna miseczka, czyli basen. Mleka już nalałam, a teraz wsypię płatki. No i dam nura! O tak, ale odlot!
No to naprawdę czadowy pomysł!
Wiem, w ten sposób sobie coś zjem i popływam. Istne szaleństwo.